Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O matko i córko! Witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzimy do Was z przeglądem swetrów na jesień i zimę. E, wczoraj byłyśmy na zakupach stacjonarnych. Mama swoje swetry kupiła w Reserved i H and M, a ja wszystkie swetry, które dzisiaj pokażę, kupiłam w jednym sklepie i była to Bershka.
Ja, kochani, miałam ogromny problem z kupnem swetrów, ponieważ pomyślałam sobie, że poszukam swetrów, które mają dobry skład. Więc szukałam wełny, kaszmiru, <laughs> merino.
Ale zapięłaś!
No wiesz, nie w sieciówkach, tak.
W sieciówkach?
Czasami idzie takie swetry znaleźć.
Za pięćset złotych!
Czasami za dwieście, za trzysta.
H and M Premium!
Ale dosłownie każdy sweter, który mnie zainteresował, to był sweter, który był zrobiony z akrylu, poliestru.
No a ten, który masz na sobie, jak tam?
E, tutaj mamy chyba sześćdziesiąt jeden akrylu i czterdzieści poliestru. <laughs> Więc naprawdę słaby, słaby skład.
Czyli też sztuczny.
Oczywiście każdy z moich swetrów kosztował mniej niż dwieście złotych, więc to jest jakiś tam plus. Niektóre nawet poniżej stu złotych, więc, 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 więc no, to jest jakaś wartość dodana, ale trzeba wiedzieć, że swetry, które są zrobione z akrylu, e, niestety mm, są ładne tak do pięciu, sześciu prań.
U mnie też tak.
Ja widzę, że twój sweter pasuje ci do paznokci, które wczoraj robiłaś.
Tak, ale sweterek kupiłam z innego powodu. Po prostu na wieszaku wydawało się właśnie, że te rękawy są takie mocno rozszerzane na końcach. I wydawało mi się, że będzie taki trochę luźniejszy. To jest w ogóle rozmiar L.
L?
L. I myślałam, że to będzie sweterek luźniejszy, a on jest bardzo obcisły i ultra krótki. Ale był na promocji, więc to też jest jakiś tam plus, bo czasem nawet jesienią czy tam zimą szukamy swetrów, które są taliowane ze względu na to, że ubieramy jakieś spódniczki, czy właśnie tak jak ja, e, spodnie z wysokim stanem i no nie zawsze po prostu musimy mieć swetry po prostu do pup, tak? Było chyba tylko X S K i L K, więc stwierdziłam, że no szybciej mi do L-ki niż do X S-ki, więc, więc tak. No i dobrze zrobiłam, nawet jakby była X X L K, to bym chyba wzięła tą X X L K, żeby po prostu był trochę luźniejszy wszędzie. Myślałam, że będzie miał szersze te rękawy i że one po prostu będą robiły takie wrażenie takich ogromnych, y, długich i będzie taki, nie wiem, że mogłabym się czuć w nim jak Ariana Grande, ale no nie czuję się tak. A i w ogóle coś, czego nie powiedziałyśmy, wszystkie swetry, które wczoraj zostały kupione, mimo tego, że kupiłyśmy je stacjonarnie, nie były przez nas mierzone, więc jakby macie taką reakcję na żywo, to jest haul try on, try on haul, e, więc tak.
Sweterek mocno pasuje Ci do spodni.
E, właśnie specjalnie założyłam te <laughs> spodnie, bo jako pierwszy chwyciłam w rękę właśnie ten sweter. Sweter kupiłam w Reserved, kosztował sto trzydzieści złotych, więc dużo to i mało. Jest krótki i ma golf i to mi się bardzo podoba. On ma takie kropeczki brązowe, czarne, granatowe, szare, to jest taki melanż. I właśnie pasuje mi do tych spodni, będzie pasował mi do jeansów, ponieważ właśnie te niebieskie kropeczki tutaj są. Będzie pasował mi do czarnych spodni i, i do szarych, więc to jest sweter, który założę do każdego dołu, więc wydaje mi się, że on w mojej szafie zostanie. Tym bardziej, że taki sweter nie jest trudny do stylizacji, ponieważ on ma taką długość, że będzie wyglądał dobrze i ze spódnicą, i ze spodniami, ewentualnie jak założymy jakąś taką szeroką, rozkloszowaną spódnicę, no to zawsze można sobie ten sweterek tutaj jakoś, jakoś go tutaj ułożyć, no i, i wtedy ta szerokość dołu będzie fajnie współgrać z tą górą. Szkoda, że ten golfik nie jest taki bardziej przy szyi, ja lubię tego typu golfy, no ale z drugiej strony to chyba nie wygląda aż tak źle.
Kolejny sweter to wybór mojego chłopaka Kevina. Generalnie usłyszałam od jakiejś stylistki na TikToku, że warto jest e, udać się na dział męski, jeżeli jest się kobietą, i poszukać w sklepach właśnie swetrów na dziale męskim, dlatego że podobno e, są jakieś tam lepsze, nie wiem czy krojowo, czy składowo, składowo były lepsze i tańsze.
Składowo. I taniej są. No.
No, ale, znaczy tak, jak zobaczyłam sweter na wieszaku, to stwierdziłam, że ma potencjał, ale jak teraz na niego patrzę, to dałoby się go wystylizować, ale ma okropny krój. Tutaj jest jakiś taki szeroki. Chyba jednak to jest zbyt męski krój dla mnie i nie leży na mnie dobrze. Ja się czuję w nim gruba i taka bez wyrazu. Jakbym po prostu właśnie ubrała sweter od taty, bo nie miała żadnego swojego i stwierdziła, a dobra, nie obchodzi mnie jak wyglądam.
Mi się ten sweter w ogóle nie podoba. Nie dość, że kolor nijaki, taki jakby, taki jakby był, no mogę powiedzieć swoje zdanie, kolor dla mnie taki jakby sprany, jakby faktycznie ten sweter już był kilkanaście razy prany.
Znaczy kolor spoko, lubię taki. Tak, tak.
Poza tym był suszony na słońcu i kolor totalnie zblakł i poza tym e, no to wykończenie mm, wygląda y, tak, jakbym wyciągnęła ten sweter z pralki, która po prostu się zepsuła i wszystkie ubrania targała.
Mamo, ale nie każdy sweterek musi być taki jak twój, wykończony tutaj, wykończony tutaj, jeszcze golfik, jeszcze coś tam. Ty masz czterdzieści kilka lat, ja mam dwadzieścia kilka.
Tak, ale ja jeszcze rozumiem, e, wiecie, ten styl y, udający, że coś jest znoszone, stare, ja to rozumiem, ale akurat te, te wycięcia, te przetarcia, ta starość mi się nie podobała. E, Ja mam na sobie sweterek, który zwrócił moją uwagę ze względu na kolor, ponieważ takiego koloru totalnie nie widziałam. Kosztował sto trzydzieści złotych, oczywiście skład to akryl, nie będę oszukiwać, ale ten błękit po prostu mnie urzekł. Do tego jest bardziej miękki niż ten pierwszy sweterek, który pokazywałam. On jest taki po prostu milusi. No i fajny krój, no tak jak y, to miało miejsce przy poprzednim, nie trzeba się wiele natrudzić, aby go w jakikolwiek sposób wystylizować. Y, a ten kolor podoba mi się w zestawieniu z wszelkiego rodzaju brązami, beżami. Specjalnie wzięłam, jeszcze naszykowałam sobie taką spódnicę w innym odcieniu brązu, no po prostu jak dla mnie to idealne połączenie. Błękit plus taki brąz. Dla mnie po prostu miodzio.
No i jeżeli chodzi o krótki sweterek, to ten jest zdecydowanie lepszy od tego pierwszego, w którym pokazałam się na początku tego odcinka. Ten kolor może też jest taki nijaki, ale ja takie lubię, więc to chyba kwestia też tego, że lubię właśnie takie stonowane kolory, takie wygaszone. I on jest taki krótki, luźny. Kurczę, ja mam taki problem trochę z tymi luźnymi swetrami, bo ja bym musiała pod nie właśnie zakładać pod koszulkę <laughs> i w ogóle, żeby nie było zimno. No tak średnio ciepło dają po prostu, ale jak miałabym jakąś krótką, czarną spódniczkę, do tego czarne rajstopy i tam kozaczki, to wyglądałoby to super. W takim swetrze po pupę, no to, to nie miałoby sensu, nie? Więc takie sweterki też są gdzieś tam nam w szafie potrzebne. E, ten sweter...
Ja Ci powiem, że do tego, żeby sweterek nas grzał, no to y, y, musisz szukać innych krojów, no.
No tak, no tak.
Takich dłuższych, <laughs> żeby nereczki były ochronione.
Ale, ale właśnie do spódniczek, do spodni z wysokim stanem, no to takie swetry też warto w szafie mieć.
Tak, tak. Od tego momentu będę pokazywała tylko swetry z H and M, ponieważ ja kupiłam właśnie w Reserved te dwa swetry, a te już kolejne będą z H and M. Szukałam takich swetrów nietuzinkowych, ponieważ mnóstwo w sklepach jest wszelkiego rodzaju pasów grubych, cienkich, biało-czarnych, czarno-brązowych, coś w ten deseń. Wiecie, golfy, w serek, w łódkę, jakiekolwiek kroje, ale mnóstwo jest właśnie pasów i mnóstwo jest ażurków. I te ażurkowe swetry są zazwyczaj w wielu kolorach, ale no, nie chciałam tych swetrów brać tutaj na odcinek, ponieważ chciałam znaleźć coś takiego, co zwraca uwagę. No i myślałam, że ten sweter zwraca uwagę ze względu na, na ten wzór, który jest, ale pomyślałam sobie teraz, że to jest taki szaro granatowy, szaro-niebieski kolor, bardzo trudny do wystylizowania. Także ten sweter będzie pasował chyba tylko do czarnego dołu, żeby to po prostu ładnie wyglądało, to tylko ten czarny dół.
Znaczy, fajnie wygląda, tak przyjemnie, milutko, tak bardzo domowo.
Jest taki milusi, tak, jest taki milusi, ale wydaje mi się, że, mm, że nie będzie pasował do wielu rzeczy. Tak mi się wydaje.
Mhm.
No i to jest, ten sweter jest w rozmiarze M i, i to jest właśnie taka, taka szerokość. On jest taki dość obszerny.
Kurczę, ja bym go chyba kupiła, wiesz?
Tak?
No.
No to go Ci odsprzedam.
<laughs> Czy ktoś poznaje ten sweter? To jest ten sam sweterek, który ja pokazywałam poprzednio, tylko w kolorze białym i znowu wrażenie już sprawia zupełnie inne, bardziej takie przyjazne, przytulne, cieplutkie. Ten kolor w ogóle kojarzy mi się z ciepełkiem zimą.
Tak. I bardzo fajny odcień bieli, ponieważ nie jest taki zimny, tylko ciepły.
Tak, no taki i mleczko do kawy, takie spienione. Spienione mleczko do kawy.
Ta sama cena?
Tak, tak, dokładnie. Także jakby się komuś nie udał taki mysi kolor, to jest też bialutki.
Paulina, patrz, co ja znalazłam. Najpierw wyhaczyłam w sklepie tą czapkę i z racji tego, że wcześniej mijałam wiele swetrów brązowych w czarne pasy, to pomyślałam, że to jest świetna stylowa. No zobaczcie, takie cienkie pasy, brązowo-czarne i takie same pasy, znaczy grubsze, ale w, tym, w tych samych kolorach na czapce. Hmm, czy to nie jest fajny zestaw, Paulina? Co myślisz?
No spoko, spoko.
I taka stylowa fajna, nie?
No.
Ten sweterek jest w rozmiarze e, S. Ma takie szersze rękawy, ale nie aż takie bardzo szerokie. E, Muszę powiedzieć, że ta szerokość jest dla mnie nawet, nawet ok. Wiecie, ja nie lubię tych szerokich, ale to jest nawet ok. I myślę sobie, że ten zestaw zostanie. Chyba że jeszcze pochodzę po sklepach i znajdę po prostu inne pasy, ale żeby mi się te brązy zgadzały.
No i znowu mam krótkie. Ja myślałam, że ja dłuższe te swetry pokupowałam. Ja nie wiem. Tak zhejtowałam na początku, że no.
Mogę coś, mogę coś powiedzieć? Z tyłu nie podoba mi się. Nie podoba mi się, jak z tyłu leży. On tak strasznie odstaje.
No wszystkie sweterki musiała, znaczy pod te sweterki, które ja kupiłam, to ja bym musiała jakieś podkoszulki.
No chyba nie o to w tym chodzi. Widzisz, jak z tyłu, jak z tyłu sobie tak ułożyłaś, żeby było ok, to z przodu odstaje. No nie wiem, mi się akurat ten dół nie podoba, ale to
I ta bluza sweterkowa kosztowała sto czterdzieści złotych. No nie opłaca się.
dużo.
Nie opłaca się. Nie, po prostu nie.
Znalazłam pasy inne niż y, biało-czarne i brązowo-czarne, brązowo-różowe. No i czy ja się przekonam do szerokich rękawów? Nie sądzę. No ale jest to sweterek inny od tych, które masowo wiszą na wieszakach, więc pokazuję Wam w tym odcinku rozmiar S, osiemdziesiąt złotych, H and M. Jest to sweterek taki naprawdę bardzo cieniutki.
Ja uwielbiam ten materiał, jest taki miśkowy. W zeszłym roku kupiłam sobie właśnie z takiego materiału e, biały golf i był super. Znaczy jest dalej, dalej go mam, nic się z nim tam nie podziało e, złego. No i ten sweterek jest już okej, chociaż on jest oklepany, tylko po prostu widziałam, że znowu to weszło do mody, w sensie sweterki z guziczkami, właśnie Z takiego materiału. Widziałam takie właśnie też w Stradivariusie, pełne komplety, jeszcze pod koszulek do tego i właśnie taki sweterek i mówię, no dobra, spróbujmy. No i ten właśnie kosztował osiemdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy i mam takie mieszane uczucia, czuję, że jest taki siedem na dziesięć.
Taki bardzo basicowy.
Bardzo, taki ultra chyba aż za dla mnie. No i to mi się podoba, przepiękny.
Ten sweterek jest taki y, totalnie zimowy, prawda? Od razu jak go założyłam, to od razu y, pomyślałam sobie, że za oknem jest śnieg.
Tak.
<laughs> Taki, taki właśnie świąteczny, nie?
No.
Taki, taki sweter bym założyła, gdybym jechała w góry.
No.
Wiecie, przy kominku, w schronisku bym siedziała na ten, na jakiejś kanapie wyłożonej ciepłym kocem z kawusią w kubku, wiecie, coś takiego.
Ej, bo się już rozmarzyłam.
Ta szerokość rękawów jest dla mnie akceptowalna, ale sweterek bardzo fajny, właśnie taki bardzo zimowy.
Ja kupiłam sobie coś w paski.
No widzę właśnie i bardzo mi się to zestawienie kolorystyczne podoba, ten granat jest bardzo ładny.
Mi też się podoba. Na żywo wygląda nawet y, trochę inaczej niż, mam wrażenie, znaczy jak tak na niego patrzę bezpośrednio, to wydaje mi się, że ten kolor wygląda zupełnie inaczej właśnie tak, niż jak patrzę na siebie w lustro i chyba na żywo mi się bardziej podoba, jeszcze bardziej niż w lustrze. E, ma bardzo przyjemny materiał, ale wydaje mi się, że ten materiał schejtuje, bo powie, że jest na jedno pranie.
Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale jest taki, ale wrażenie jest inne, właśnie takie milusie.
Bo ja miałam takie swetry z Bershki i nic się z nimi nie działo. Serio, jest, jest mega, mega przyjemny i cia- do ciałka tak przyjemnie, tak aksamitnie, tak milusio.
O właśnie, taki aksamit, welur, coś takiego, no.
Milusio, milusio bardzo. No, nie wiem, ten mnie chyba tak bardzo pozytywnie zaskoczył. Takie osiem na dziesięć.
Mam coś długiego. E, taka długość jest świetna do wszelkiego rodzaju leginsów, rurek, aby zakryć pupę. Po prostu stylizacja moim zdaniem do tego typu dołu lepiej wygląda, gdy jest jakaś obszerna góra albo dłuższa góra. E, fajnie, że są tutaj takie rozcięcia, wtedy ta nóżka jest pokazana i wtedy e, ten sweter nie jest taką tuniką, wiecie, taką sukienką do pół uda, tylko wiecie, tutaj się coś dzieje, można założyć koszulę i ta koszula będzie stąd widoczna. No coś tutaj można pokombinować. Fajne jest to, że te rękawki tutaj mają ściągacz.
Bardzo podoba mi się ten sweter, wydaje się taki domowy, tylko nie rozumiem tego rozcięcia z tyłu.
Też go nie rozumiem, szczerze <laughs> powiem. Nie wiem, co autor miał na myśli. Totalnie, może, może nie, tak mi się nie podoba. No nie wiem. O, właśnie fajny jest ten golf tutaj, że tak fajnie przylega. Lubię tego typu golfy. Tak wysmuklają szyję moim zdaniem. No nie wiem, co ma znaczyć ten, ten z tyłu, ten, to rozcięcie. Nie wiem.
Ja mam mieszane uczucia co do golfu, bo mam wrażenie, że może one i szyję wyszczuplają, ale mam wrażenie, że buzię jeszcze bardziej zaokrąglają.
A ja lubię golf. Ja po prostu lubię siebie w golfach. Nic na to nie poradzę.
Ten sweter ma tyle dziur, że z nim to trzeba uważać.
Na pewno musiałabym mieć pod niego założony stanik. Ale y, jakby tak porównać sweter mm, poprzedni z dziurami i taki poszarpany do tego, no to ten jest zdecydowanie lepszy.
No zdecydowanie, no i to mi się podoba.
I, i ten jest, jest fajny.
Ten jest jakiś.
Tak, podoba mi się. Jest taki, no jest jakiś, masz rację, jest taki wyjątkowy. sto piętnaście złotych. Warto czy nie warto? Musicie mi podpowiedzieć w komentarzu, e, bo mi samej ciężko jest ocenić.
Ten mi się podoba, a tamten sprawiał wrażenie naprawdę zniszczonego, po prostu potarganego. Nie takiego modowego, tylko zniszczonego. A ten po prostu jest jakiś, ten mi się podoba.
Okej. No, ma charakterek.
To zniszczenie mi się podoba.
Ma charakterek.
Moim zdaniem grafit, jeżeli chodzi o mój typ urody, jest ciężki do wystylizowania. Ja właściwie nie wiem, z czym grafit nosić. Więc ja tego swetra na pewno nie zostawię, ponieważ nie mam dołu pasującego do tego swetra. No ale wzięłam, żeby pokazać w odcinku, abyście e, widzieli, że takie swetry też są. Nie podoba mi się za bardzo, że on tutaj na dole jest aż taki szeroki, bo wydaje się rozciągnięty. Nie, że to tak ma być, tylko że on już się w praniu rozciągnął. Takie mam wrażenie. I wydaje mi się, że te rękawy są za długie właśnie do długości tego swetra tutaj. Bo jak ja wezmę ten, ten, te rękawy tutaj, to mi się robi takie duże marszczenie i ja tutaj się robię taka przeogromna, ogromna. Co myślisz, Paulina? Ja na pewno w tym swetrze...
Znaczy, mi się też nie podoba ani krój, ani kolor.
No, w sumie tak.
I na sam koniec zostawiłam najlepszy sweter, który zobaczyłam na wieszaku już miesiąc temu i strasznie mi się spodobał. Ehm, no i jest właśnie taki w stylu tych, które pokazywałaś wcześniej. E, kojarzy mi się bardzo domowo, ale też z drugiej strony do y, agów albo do emu. Super by wyglądał też właśnie do takiej jesiennej stylizacji. Ale chciałabym, żeby był jeszcze większy, jeszcze bardziej oversize'owy, więc na pewno wzięłabym, teraz mam chyba S albo M, wzięłabym po prostu, no L, X L, to musi być większy oversize, tak mi się wydaje, chociaż może tak być, że jak przymierzę, to stwierdzę, że jednak trochę za bardzo wisi. Ale tak, tak by mi się widziało, żeby był jeszcze większy.
Tak, mi się podoba. Mi się podoba to, że jest golfem, podoba mi się długość, podobają mi się te rozcięcia, że te ściągacze są takie duże, fajny jest ten sweter. To jest kardigan, a ja uwielbiam kardigany, bardzo często je zakładam, a chyba takiego odcienia brązu u mnie w szafie nie ma. Takiego brudnego brązu wchodzącego w grafit, ale jednak brązu chyba raczej nie mam. Wiecie, brąz brązowi nierówny, są odcienie ciepłe, są odcienie zimne, jasne, ciemne i potem okazuje się, że mam pięć swetrów w, odcie- w brązowym odcieniu A to nie jest taki odcień, którego ja w danym momencie potrzebuję do torebki, do spodni, do butów. Więc y, muszę przejrzeć jeszcze swoją szafę, ale wydaje mi się, że takiego odcienia nie mam. Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, więc ten kardigan na pewno zostanie. Y, tym bardziej, że jest taki milusi, nie jest taki bardzo gruby. Y, szkoda tylko, że nie ma kieszeni.
No i prawdopodobnie oba swetry, które zostawiłyśmy na sam koniec, zostaną w naszej szafie jako jedyne.
Chyba tak.
<laughs>
<laughs> Chyba tak. To znaczy, wiecie, wasze zadanie jest takie, aby podpowiedzieć nam, które swetry są na tyle ładne, aby w naszej szafie zostały. My się z waszym zdaniem bardzo liczymy i bardzo często zmieniamy zdanie. Że czasami zdarza się tak, że nie, nie, ta rzecz nie jest zbyt fajna, ją na pewno odsyłam, oddaję.
Tak.
A potem okazuje się, że wasze komentarze nas do czegoś tam nakłoniły i jednak zaczynamy się zastanawiać i bardzo często zdarza się tak, że jednak w naszej szafie zostają.
Tak bywa. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście z nami w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam on podobał. No i że zostaniecie na naszym kanale po to, aby być na bieżąco i oglądać kolejne nasze produkcje. <laughs> No i dajcie znać, czy Wam się ten neon podoba. Czy zostawiamy, czy nie. Myślę, że to fajna opcja. <laughs> Dobra, no i to wszystko. Widzimy się na naszym kanale za kilka dni.
Tak jest.
Pa, pa, kochani.
Pa, pa!
Bye.